Dziękujemy bardzo.
Ja przepraszam, krótko się, jeżeli mogę, odniosę, mimo że to jest dyskusja, to ja powiem tak, no, pracowałem w bardzo wielu miejscach, teraz akurat pracuję w korporacji i na szczęście nigdy się nie spotkałem z sytuacją, gdzie nikt nie wymagał ode mnie myślenia, tylko wykonywania prostych, nieskomplikowanych poleceń.
Tu jeszcze tak, aha.
Wręcz przeciwnie. Natomiast ja powiem tak, no, wydaje mi się, że dlatego jesteśmy ludźmi, którzy mają też swoje ambicje i swoje poczucie honoru, że jeżeli spotykamy się z taką sytuacją, w której ktoś nas nie szanuje, to po prostu nie wchodzimy w to i mamy prawo do tego, żeby sami pokazywać naszą przedsiębiorczość. Zakładać firmy, co oczywiście jako mam takie doświadczenia, nie jest takie proste i bardzo wiele jest problemów, które rzuca się młodym ludziom pod nogi właśnie przy zakładaniu firm zupełnie nieracjonalnie. Podam prosty przykład. Jeżeli pracuję i zarabiam na etacie, to nie mam szans, właściwie mam inaczej. Pracując na własny rachunek, prowadząc własną działalność gospodarczą, nie mam takich szans na kredyt, jak człowiek zarabiający kilka razy mniej, a pracujący na etacie w jakimś miejscu, nawet nie w korporacji, ale w jakimś tam miejscu. Co znaczy, że już na poziomie takich regulacji związanych właśnie z finansowaniem i wspieraniem, no jest na starcie dla młodych ludzi i nie tylko dla ludzi z inicjatywą rzucanie kłody pod nogi. Natomiast no jakby odpowiadając jeszcze, no mam wrażenie, że zawsze tam, gdzie nam się nie podoba, możemy to zmieniać i możemy walczyć o to, żeby było inaczej. No i tak samo w biznesie i tak samo w Polsce.
Jeżeli chodzi o ten samorząd, to ja nie wiem, czy Dorota się zgodzisz, bo ja na przykład się spotkałem, mój znajomy mi opowiadał taką sytuację. Przyszedł po studiach młody, pełen energii, chciał zmieniać, a starsi pracownicy mówili spokojnie, spokojnie, nie śpiesz się tak, pracujemy od 8 do 16, to samo zrobisz w 3 dni, akurat będziesz miał zapełniony ten. Także nie wiem, czy Dorota, czy takie są mechanizmy w samorządzie też.
To właśnie takie są, a ja to zmieniam. I nie ukrywam, że to znaczy utarło się tak, że pracownicy, urzędnicy, pracownicy samorządów, jeśli już dostają pracę w urzędzie, załóżmy, to myślą, że to gwarancja dopracowania do emerytury. Nie ma takiej gwarancji, ja bynajmniej uważam, że nie ma takiej gwarancji. I marzy mi się jedno, żeby osoby, które już mogą odchodzić nawet na świadczenia przedemerytalne, łaskawie już odchodziły, bo przecież my młodzi musimy zdobywać to doświadczenie. Ale rzecz jasna to jest niemożliwe dzisiaj, bo kto odejdzie? A w ramach relaksu nie wiem, czy Państwo chcieliby zgadnąć, ile ja zarabiam jako burmistrz, jako burmistrz posiadający dużą odpowiedzialność i dysponujący 40-milionowym budżetem. Ktoś zgadnie? Nie.
4500. To chyba jestem najmłodszym burmistrzem, który najmniej zarabia w Polsce, ale rzecz jasna robię to dla idei, więc tyle mi wystarcza.
No myślę, że to ja też bym uważał.
Bo moi urzędnicy zarabiają więcej.
Ale myślę, że na start to i tak nie jest źle. Ja myślę, że odnośnie tego mechanizmu właśnie urzędniczego, to kluczem tutaj problemem jest takim, że my kształcimy urzędników, oni znają przepisy, paragrafy, etc. Natomiast nie ma pewnej formacji. Znaczy taki urzędnik, tak ja sobie wyobrażam, powinien być przygotowany do swojej roli także w sposób etyczny, ideowy, to znaczy ja jestem żołnierzem państwa polskiego i po prostu daję z siebie wszystko, pracując na posterunku. No, przy takim podejściu sądzę, że na przykład petenci w urzędzie byliby traktowani jak klienci właściwie i ta praca byłaby zupełnie z inną motywacją. Ale to jest taka dygresja. Proszę uprzejmie, bo tu pani się zgłaszała.
Na temat warunków, w jakich żyliśmy w czasie okupacji, bo ja już mam tyle lat, że uczestniczyłam osobiście w tym <laughs> wszystkim i każdy z Państwa mógłby być moim wnukiem. I byłam akurat rzeczywiście na Mokotowie też. Więc chodzi o to, że aktywnie rzeczywiście mogło być zaangażowanych 25%. Natomiast społeczeństwo wspomagające, bo przecież ci ludzie mieli za sobą jakieś zaplecze, miało właśnie o wiele wyższy, wydaje mi się, poziom i poczucie obowiązku obywatelskiego. Także, bo nie każdy mógł się angażować aktywnie, były różne warunki, ojcowie byli w obozach, trzeba było nieraz pracować i jakoś zarabiać, było bardzo też ciężko. Ale postawa była taka, ukształtowana przez przedwojenny i rodzina, szkoła. Był pewien poziom etyczny, taki, że jeżeli na przykład ktoś kradł, był, nadużycia popełniał, to <laughs> z dziedziny ekonomii, to on po prostu był sekowany. On dzisiaj właściwie to jakby no, jest tolerowane, tak bym powiedziała delikatnie. A wtedy on już nie miał egzystencji w pewnych kręgach, nie mógł egzystować. Więc ja się
Ja może, przepraszam, jedna rzecz ciekawa właśnie a propos tego, co pani mówi jako wtręt. Takim przekleństwem PRL-u jest to, ja spotkałem się z postawą, że postawą patriotyczną jest wynoszenie papieru toaletowego ze swojego zakładu pracy.
No więc właśnie.
To jest właśnie, czyli PRL wytworzył w nas takie absurdalne poczucie,
Tak.
To niby są drobne sprawy. No ja pamiętam jeszcze to sprzed wojny, że kościoły były otwarte 24 godziny. Dzisiaj się zamyka kościoły, bo jak ja weszłam do kościoła Floriana o drugiej godzinie, to mnie wyprosił kościelny, bo powiedział, że on musi zamknąć kościół, bo on musi wyjść, a wynoszą nie tylko skarbonki, całe skarbonki, prawda? No pewne rzeczy były po prostu nie do pomyślenia. Ja to wszystko na własne oczy widziałam, więc jestem świadkiem, to nie jest żadna przesada. A kto kształtuje dzisiaj i co kształtuje dzisiaj postawy, powiedziałabym, młodzieży? No głównie media, powiedzmy sobie. A teraz pytanie, jakie te media są? Jacy są ci aktorzy, którzy teraz występują? Nastąpiła jakaś szalona zmiana. Powiedziałabym, ja ostatnio wstrząsnęła mną wypowiedź, ja muszę przeprosić Państwa wszystkich, bo muszę użyć pewnego wyrażenia, którego nie używam, ale to jednak jakoś określa osobę, o której mówię. Jest aktorka, jest pani córka, rodzina aktorska, pan Peszek to jest ojciec, pani Maria Peszek to jest młoda osoba, córka. No i właśnie ostatnio w gazecie, w tym tygodniu czytam jej wypowiedź. Ona powiada coś takiego, że gdyby teraz wybuchła jakaś wojna zbrojna, żeby ktoś tutaj na Polskę napadł, to co ona zrobi? Ona zdezerteruje. To ona wtedy ucieka, ona spierdala z tego kraju. Tak, no tak, ale proszę pana, tak, to charakteryzuje osobę. To nie jest moje wyrażenie, tylko jest wyrażenie pani Peszek. Więc skąd się biorą takie osoby? Ona się chyba zalicza, przynajmniej tak ona pewnie uważa, że jest elitą. No bo aktorzy to należą do elity, więc co to za elity i dlaczego one takie są? Bo harcerstwo to dzisiaj niestety odgrywa o wiele mniejszą rolę niż odgrywało. Ono ma wielkie zasługi przed wojną, olbrzymie. Rodzina. Zupełnie to jakoś inaczej wyglądało i kształtowała się postawa obywatelska. I należałoby się zastanowić nad tym, co zrobić i kto powinien to zrobić, żeby taką postawę obywatelską w większości młodzieży, powiedziałabym, bo nie liczmy na 100%, wykształcić. Nad tym się powinniśmy zastanowić.
Mi się wydaje, że przykład był jednak bardzo ciekawy.